Granicach 150 tysięcy mieszkańców. Dziś to blisko 300 tysięcy. Sami Państwo widzicie, że ta inwestycja była konieczna i bardzo potrzebna. Ona była marzeniem wielu, była marzeniem wszystkich nas i stała się możliwa za sprawą wielu osób. Wielu osób, które przyczyniły się do tego, że dziś w tym miejscu możemy się wspólnie spotkać. Chciałbym z tego miejsca przede wszystkim podziękować panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu, którego decyzją to wszystko się rozpoczęło. Od decyzji o przyznaniu dotacji celowej z budżetu państwa w wysokości 38 milionów złotych rozpoczęła się realizacja naszego marzenia. Później doszły kolejne pieniądze, środki powiatu, znowu fundusze z Rządowego Programu Inwestycji Lokalnych, czyli czas COVID-u, kiedy samorządy otrzymywały dodatkowe środki wyrównawcze w ubytkach, które po prostu były w budżetach, ale także Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych. Patrzę na panią naczelnik Lejk, Jolę, która te wszystkie wnioski pisała i która wielokrotnie, wiele godzin ze mną spędzała nad tym, jak złożyć, jak wiele wycieczek do pana wojewody. Patrzę na pana wojewodę, pracownicy pana wojewody, nie wiem, pan dyrektor też jest tutaj dziś z nami, ale naprawdę stanęli na wysokości zadania. Wskazana ścieżka, jak którędy podążać, naprawdę ogromne wyzwanie. Wcześniej szlaki nie były przetarte w tak wielkich kwotach. I to wiele, wiele resortów, patrzę na naszych ministrów, wiele resortów, przez które te wnioski musiały po prostu być pozytywnie zaopiniowane. Ale żeby mogły stać się pozytywnie zaopiniowane, musiały być dobrze sporządzone, dobrze napisane. I to się stało za drugim razem. Nie za pierwszym, za drugim razem. Więc to nie było łatwe wyzwanie, ale daliśmy radę. Razem podołaliśmy temu trudnemu zadaniu. No i później rozpoczął się proces przygotowania. Ogromna odpowiedzialność, jeśli chodzi o podjęcie ważnych decyzji w kluczowym momencie. Uważam, że decyzja zarządu, którą podjęliśmy wspólnie razem o tym, żeby rozstrzygnąć przetarg w tym właśnie momencie, była kluczową decyzją, dzięki której to wszystko razem zagrało, bo i środki rządowe, i wyłonienie wykonawcy, i rozpoczęcie tej budowy pozwoliły w szybkim czasie ją zrealizować. Szanowni Państwo, jesteśmy rok przed terminem. To niesłychane w tych czasach, aby w dobie kryzysu, w dobie pandemii, w dobie tak trudnych czasów Ukończyć inwestycje rok przed terminem. Kilkanaście miesięcy zajęło to firmie Warbud wzniesienie tych jakże imponujących murów, ścian, wyposażenia, bo to nie tylko budynek, szanowni państwo, to także wyposażenie profesjonalne, wyposażenie na każdym oddziale, w każdym miejscu. Ono będzie oczywiście jeszcze sukcesywnie doposażane i będziemy też starali się w kolejnych latach, aby te budynki piękniały coraz bardziej. Obok jest budynek, który przed nami jeszcze. Serce szpitala, czyli budynek SOR-u, sale operacyjne, 4 sale operacyjne, które pozwolą w szpitalu istniejącym złapać drugi oddech. Lekarze, ordynatorzy nie będą już musieli zapisywać się w zeszycie u pana dyrektora, aby prowadzić zabiegi bardzo potrzebne i ważne dla mieszkańców, tylko będą mogli realizować to w komfortowych warunkach. Ale to jeszcze przed nami.
Z innych części naszego kraju. Rozbudowa tego szpitala należy do najważniejszych zadań inwestycyjnych realizowanych przez powiat wołomiński w ostatnich latach. To ważne, że władze powiatu dbają o to, aby tutejszy szpital był jeszcze doskonalszy, aby jeszcze lepiej pełnił swoją misję zapewniania najwyższego standardu świadczenia usług medycznych. Dziś możemy świętować ukończenie pierwszego etapu modernizacji szpitala. Cieszę się, że także dzięki wsparciu finansowemu udzielonemu tej inwestycji w ramach rządowej dotacji, tutejsi pacjenci będą mogli korzystać z nowego, nowoczesnego budynku, w którym mieścić się będzie m.in. kilkanaście poradni specjalistycznych, zakład rehabilitacji oraz nocna pomoc lekarska. Do pracowników Szpitala Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Wołominie chciałbym skierować wyrazy wielkiego uznania za waszą pracę, za przywracanie pacjentom zdrowia, nadziei i radości życia.
Podsumowaniem pewnego etapu w życiu powiatu chciałem bardzo serdecznie pogratulować wszystkim zaangażowanym w realizację tego projektu. Wszystkim, którzy teraz w ostatnim czasie brali w tym udział, no szczególnie panu staroście i panu dyrektorowi szpitala za to czuwanie nad tą inwestycją, bo widzimy, że ona jest bardzo dobrze zrealizowana, no przynajmniej na ile jesteśmy w stanie to zaobserwować dzisiaj, czy przejeżdżając dookoła szpitala w ostatnich dniach. Szanowni Państwo, ta inwestycja była faktycznie potrzebna. Pokolenia czekaliśmy na tą inwestycję. Pamiętam, dzisiaj pan starosta wspominał, jak z panią naczelnik Jolą Lejk przygotowywał wnioski. Ja pamiętam, jak byłem jeszcze kilkanaście lat temu wicestarostą, potem starostą, ale jak byłem wicestarostą też właśnie z panią Jolą Lejk siedzieliśmy i zastanawialiśmy się nad finansowaniem inwestycji powiatowych i była wtedy już wizja takiej dużej rozbudowy szpitala. Myśleliśmy nad środkami unijnymi, jak te pieniądze pozyskać. Były jakieś kosztorysy, pomysły, ale tych pieniędzy unijnych nie znalazło się niestety na rozbudowę szpitala w Wołominie.
Nie znalazło. Poprzednie rządy również nie znalazły tych pieniędzy na wsparcie.
Proszę Państwa, miniony rok to jeszcze to nie jest dokładnie podliczone, ale gdzieś około 14-15 miliardów złotych, które przeszły przez moje ręce do jednostek samorządu terytorialnego na Mazowszu. To są programy no, takie ekstra, jak to, co świętujemy tutaj, ale oczywiście między innymi wymienione już tutaj, prawda, Rządowe Fundusze Inwestycji Lokalnych, Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg, Rządowy Fundusz Wspierania Przewozów Autobusowych, bardzo ważny, który walczy z wykluczeniem komunikacyjnym, niezwykle popularny w ostatnim czasie. No oczywiście kolejne odsłony Polskiego Ładu. No, a oprócz tego mnóstwo różnego rodzaju środków na takie zadania, można powiedzieć, codzienne, nie tylko inwestycyjne, ale także na przykład różne programy społeczne związane z edukacją, ze sportem. No, właściwie nie ma takiego obszaru aktywności, który nie byłby nimi objęty. Proszę Państwa, to jest ogromna radość i myślę, że oprócz tej radości możemy naprawdę z otwartą przyłbicą patrzeć na to, co udaje się zrobić z wielką dumą. Z wielką dumą. To nie jest pycha, tylko duma. To jest naprawdę poczucie dobrze spełnionego obowiązku. Robimy coś wspaniałego. I proszę Państwa, autorów, ojców tego sukcesu jest bardzo dużo. Ci, którzy tutaj są w ogromnej mierze, przynajmniej w jakiejś części Państwo się przyczynili do tego. To jest nasze wspólne dzieło. Oczywiście wypada w takiej okazji.
Księże biskupie, panowie ministrowie, panowie dyrektorzy, pani radna, samorządowcy, panie dyrektorze szpitala. Dzisiaj bardzo wiele było podanych liczb. Pozwólcie Państwo, że o tym powiem, bo to jest bardzo ważne jako poseł. Jako ministrowie operujemy globalnymi kwotami i wiemy, z czym się spotykamy. Kiedy Prawo i Sprawiedliwość obejmowało rządy w państwie, budżet wynosił niecałe 300 miliardów złotych. Teraz mamy budżet, który będziemy uchwalali już, znaczy Sejm uchwalił, teraz to jest w Senacie, na 2023 rok. Jest to wydatek po stronie wydatkowej niecałe 700 miliardów złotych. O tym dzisiaj mówi pan starosta, pan minister, pan wojewoda. My mamy czym dzielić. A skąd to się bierze? Z pracy Polaków, z decyzji, z otwartości i tak dalej, i tak dalej. To jest wielki sukces Polski. I jak ja dzisiaj słyszę jako poseł tej ziemi, że nie ma pieniędzy, że jest jakaś tragedia, chociaż jest trudno, jest kryzys, jest wojna, był COVID. Ale proszę Państwa, my mamy okres, w którym mamy czym dzielić. Ale żeby dzielić, to trzeba mieć gospodarzy i trzeba mieć dobrych włodarzy. I to właśnie jest taka sytuacja, kiedy to się wszystko ładnie złoży w pewną drużynę, to ta drużyna gra.
I ona daje efekty.
To szczególne podziękowanie dla tych, o których się tutaj nie mówiło do końca, czyli dla wszystkich pracowników, którzy budowali ten szpital, bo oczywiście bez finansowania nic się nie zbuduje, natomiast także bez pracowników, bez wszystkich podwykonawców, instalatorów, wykonawców tych ścianek, ścian, żelbetów, także ten obiekt by nie powstał. Szczególne podziękowania personalnie tutaj chciałbym złożyć dyrektorowi zamówień publicznych Darkowi Matulskiemu, Piotrkowi Tokarzowi, dyrektorowi kontraktu, Romkowi Drozdowskiemu, kierownikowi budowy i Marcinowi Papiernikowi, kierownikowi kontraktu. Bez ich nadzoru, bez ich naprawdę pięknego wysiłku kooperacji, nie tylko wewnętrznej z podwykonawcami, pracownikami, ale przede wszystkim zamawiającym, ten obiekt by w takim terminie nigdy nie powstał. I proszę tutaj o brawa dla nich.
Remontach szpitala, które przez ostatnie 4 lata miało miejsce. To ponad 100 milionów złotych. To wyremontowany wspaniale nowy oddział neurologiczny. To na bardzo wysokim poziomie oddany oddział chirurgii ogólnej. To, szanowni państwo, niecały miesiąc temu oddany oddział okulistyki z nowoczesną, wspaniale wyposażoną salą operacyjną. Oddział okulistyki dzisiaj szczyci się pierwszym miejscem w zakresie operacji zaćmy wśród szpitali drugiego stopnia referencyjności. To naprawdę zasługa personelu i osób tam pracujących. To remont SOR-u i NPL-u, dzięki któremu i dzięki tym środkom i pewnym drobnym zmianom organizacyjnym udało nam się skrócić czas oczekiwania realizacji świadczeń na SOR-ze z 6 godzin w 2019 roku do 2 godzin w 2012 roku. To dzięki właśnie tym środkom, szanowni państwo. W 22. Pomyliłem, przepraszam. Szanowni Państwo, dzięki tym remontom i tej rozbudowie mamy możliwość pozyskiwania naprawdę dobrze wykształconej, wspaniałej kadry medycznej. I to się od 4 lat dzieje. Musieliśmy oczywiście przeprowadzić wiele zmian organizacyjnych. Musieliśmy dokonać pewnych zmian kadrowych. Natomiast dzisiaj mogę śmiało i jasno powiedzieć, że mamy wspaniały zespół lekarski, medyczny, który dzisiaj i w szpitalu, i tutaj w tym budynku będzie udzielał świadczeń. Tak jak powiedział pan wojewoda, to te warunki tak naprawdę zapraszają personel medyczny do pracy. To my wystarczy, że tylko przyprowadzimy tutaj lekarzy i pokażemy ten budynek, wyposażenie, sprzęt medyczny, który został kupiony dzięki tym środkom, jak to wszystko wygląda, jak to jest zaprojektowane i wybudowane.
Jest dla pana wojewody przekażę.
Oczywiście jak najbardziej statuetkę otrzymuje również wojewoda mazowiecki Konstanty Radziwiłł.
Szanowni Państwo, statuetkę otrzymuje również minister zdrowia Adam Niedzielski. Statuetka zostaje przekazana na ręce doradcy ministra Łukasza Hnatkowskiego.
Serdecznie dziękujemy za wsparcie duchowe, za wszystko.
To zostawić w szpitalu.
Szanowni Państwo, statuetkę pamiątkową otrzymuje również wiceminister Piotr Uściński.
Dzięki serdecznie.
Statuetkę pamiątkową otrzymuje również wiceminister Andrzej Bittel.
A dzisiaj przy okazji też pamiątkowym.
Szanowni Państwo, statuetkę pamiątkową otrzymuje również poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pan Zdzisław Sipiera. Statuetkę pamiątkową otrzymują również radni Sejmiku Województwa Mazowieckiego Łukasz Kudlicki i Michał Pruszyński.
Powierzmy to wszystko Bogu, który jest samą miłością i miłosierdziem. Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty stwarzając człowieka powierzyłeś mu troskę o całe dzieło świata widzialnego. W tym powołaniu bardzo często nie domagamy, doświadczamy utrapień i dolegliwości związanych ze słabościami naszego ciała. Dzisiaj zebrani na uroczystym otwarciu i poświęceniu nowego budynku szpitala pod wezwaniem Matki Bożej.